Cześć, witajcie, z tej strony AdrianNils, a to jest kolejny odcinek na moim kanale, tym razem z gry Minecraft, ale nie mogę skakać. I żeby nie było jakiejś zdradzieckiej rzeczy, to ja sobie od razu poszłem w... no, w ustawienia i włączyłem autojumpa, bo to jest challenge Minecrafta i nie mogę skakać. Subskrybujcie z dzwoneczkiem, by być na bieżąco, zostawcie łapkę w górę pod tym filmem. No i co? Zanim zaczniemy, będę musiał się jeszcze napić. Ech. No, jest super.
Freeze! I'm thirsty.
Dobra, widzowie, rozpoczynamy ten challenge i lecimy.
残酷な天使のように少年よ神話になれ。
Dobra, widzowie, e, kopiemy nasze pierwsze drewno. I przypominam, nie możemy skakać, jeśli zrobię skok. Film się kończy i w tym jest problem. Oczywiście myszka od SteelSeries na pewno nam pomoże. A i nie, SteelSeries nie jest sponsorem <laughs> tego odcinka, ale mamy już pięć drewna. Przerabiamy, robimy craft, crafting. Dobra, super, dziękuję bardzo. Stawiamy to, craftujemy. E, możemy sobie skraftować patyki. E, możemy sobie skraftować kilof, możemy sobie skraftować siekierę. Tak, to są rzeczy, które nam na razie wystarczą. E, dobra. Fajnie by było, jakbyśmy znaleźli diament, to moglibyśmy to uznać jako challenge udany. I dobrze, że mam wyłączony autoskok, bo wchodzenie w dół się nie liczy. Chodzenie w dół się nie liczy, tylko podskakiwanie do góry, więc my tylko możemy chodzić e, w dół. I dobrze, że włączyłam autojumpa. Dobra, kopiemy dalej drewno. Musimy spróbować przejść Minecrafta w tym odcinku, ale wątpię, że nam to się uda, bo czemu by nam się to miało udać? Dobra, mamy kupę drewna. Yy, wykopmy sobie jeszcze te drewno, te drewno, jeszcze te. Dobra. Przepraszam, ale dobra, nieważne. Yy, uciekła nam świnka Chlinka.
Okej, dobra, na dół możemy. No ale przepłynąć nie możemy. E, przepraszam, krówko, ale potrzebuję troszkę mięska. Potrzebuję. A zostawmy ją, biedna krówka. Znajdziemy po prostu sobie, jak się to nazywa? Mm, znajdziemy wioskę, w której będą zasadzone różne rzeczy. Ale ciężko mi będzie szło jakoś tam... A, schodki możemy zrobić! Ty, schodki! Ile to byśmy mieli? Byśmy schodki co zrobili. Jakie trzysta I Q? trzysta I Q moment. Dobrze. Robimy to. Pyk. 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 Ale też tak, żeby też nie, nie do przesady. Ale to nam po prostu pomoże dochodzić do góry. Okej. O, do, o nie, tu. Dobra, jeszcze troszkę, jeszcze troszkę sobie pokraftujmy tego, bo myślę, że nam się to na pewno przyda. Okej. Dobrze, widzowie. To wystarczyłoby po prostu tak zrobić. Tak. I możemy normalnie wszędzie chodzić. I to jest to, co się nazywa no jumping. Tak się wykonuje taki challenge. I w ten sposób musimy grać w tego Minecrafta w tym odcinku. Jeśli chcecie więcej challenge'y, przypominam, żeby zostawić łapkę w górę pod tym filmem oraz subskrypcję z dzwoneczkiem. Yy, tu, tutaj nie, dobrze. Możemy iść. O, o! Dobra, to jest kwiatek. Nie wiem po, nie wiem po co. Zasadźmy. Patrzcie, jak ładnie. E, dobra. Mm, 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 mm. Idziemy na okrąg. Dobrze, że mam autojumpa <laughs> włączonego. Pyk. Będzie mi łatwiej. O, o. Okej, tu. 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 Ale eksplorujemy. Normalnie, profesjonalnie. Widzowie, tak. E, jeśli chcecie też taki challenge zrobić sami, e, to możecie sobie po prostu schodki skraftować i macie wszystko z głowy. Ale i tak trzeba uważać i najlepiej włączyć autojumpa. Tu. Nie, no nic tutaj nie ma. Pusto jak nic. Nie, dobra. E, stawiamy schodek i idziemy. Dobra, speedrun. O nie, ja już chciałem tutaj jumpa zrobić. Ale blisko było. Zdradziecki jump. Co to by było?
Dobra, speedrun. No znowu bym teraz zrobił prawie jumpa. Prawie bym go zrobił. Bo tak chciałem sobie przyspieszyć, bo podczas biegania najlepiej jeszcze robić podskoki, to to jeszcze szybciej będzie. Ja bym to jeszcze zrobił. I teraz znowu. Nawet kiedy o tym mówię, że mam tego nie robić, to i tak to robię. Ale i tak. Polecam. Dobra. Super. E, chyba widzowie, musiałem sobie przestawić na inny, e, musiałem sobie przestawić na główny mikrofon, bo było na ten, co jest podłączony, czyli na mój wspaniały streamerski, youtuberski mikrofon i chciałem się upewnić. Ale chciałbym was przeprosić, że w ostatnim filmie była taka beznadziejna jakość, bo mi się samo w ustawieniach e, przyciszyło. Więc z tego powodu mogę wam zrobić test mikrofonu. Halo, halo, halo! Test mikrofonu, test mikrofonu. Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy. Mam nadzieję, że wam uszy nie wysadziło. E, dobra. Tutaj. Em, mamy masę tego. Mamy masę. E, challenge będzie udany, jeśli znajdziemy wioskę. Więc idziemy szukać wioski. Idziemy szukać wioski. Ej, co? E, wiem! Wybudujemy sobie domek. O, świnka. Dobra, ojej. Tutaj będziemy musieli przejść. Najgorzej. O nie. Hehe. Hehe, umiem w to grać. Tu, tu, tum. A jedzenia nie mam. Jedzenia nie mam. Ja tu z... O, jajo. Jajo leży. Dawać mi jajko. Ja chcę. Dobra, uwaga. Widzowie. Fajn... Finally. Nie wybiło się nic. Potrzebuję mięcha. Dziękuję. O, mam jeszcze jedno jajko. Nic się nie wykluło. Nie! Widzowie, wiedziałem, że to się stanie. Niestety, niestety to się stało. Byłem za bardzo bezmyślny, robiąc takie, robiąc takie skoki, jumpy i wszystko. Ojeju. I na koniec w sumie to jeszcze jedną rzecz musimy zrobić. Bo skoro mi się to nie udało, to została mi jeszcze finally jedna rzecz do zrobienia. Mm, witam serdecznie. I tutaj jest, tu jest Minecraft Challenge, czyli świat, na którym teraz graliśmy. Więc będziemy musieli takie coś zrobić. Tu. I usuń.
Czy na pewno chcesz usunąć ten świat? Tak. To co widzowie, challenge nieudany. Ja się napiję wody. Dobra, pijcie wodę, bo woda jest zdrowa. Dobrze widzowie, nie będę już więcej tutaj niczego przedłużać. Polecam zasubskrybować ten kanał z dzwoneczkiem, by być na bieżąco oczywiście. Yy, widzimy się również w kolejnych filmach, challenge'ach. Może jeszcze jakiś taki challenge nagram. Ten challenge był na pewno trudny. Na razie to jest drugi challenge, jaki nagrałem. I jeszcze ani jednego tutaj nie zdałem, więc trochę słabo. Dobrze, to życzę, wszystki, życzę wszystkim dobrego dnia. E,